Witam Was bardzo serdecznie w 137 odcinku programu Magiczny Ogród. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tej ciekawej roślinie. Jest to krzew lub małe drzewko o pokroju kulistym. Młode, rozwijające się listki mają kolor brązowy. W trakcie wzrostu stają się zielone. Jesienią pięknie przebarwiają się na kolor czerwono-pomarańczowy. Kwitnie wczesną wiosną przez co najmniej kilkanaście dni. Kwiaty są różowe, pojedyncze, pięciopłatkowe. Dosyć duże, osadzone na długich szypułkach. Bardzo efektowne, zwłaszcza ze względu na ich ogromną liczbę i duże zagęszczenie na pędach. Bardzo przyjemnie pachną. Polecana jest do parków i ogrodów, także niewielkich ogrodów przydomowych. Nie ma dużych wymagań glebowych, najlepiej rośnie na glebach zasobnych, gliniastych, niezbyt suchych, ale nie podmokłych, na stanowiskach słonecznych. Dorasta do około 3 metrów wysokości. Jest dosyć mrozoodporna. Nadaje się również do tworzenia drzewek bonsai.